Won't you tell me in advance if you feel like that? Baby, tell me if I give you a love, would you give it back? Would you give it back? If you want what I've got that fire, won't you tell me so I know that I'll give you what that you could have your own man. Been rocking with you like that, but I get less scared. I don't wanna say what I felt if you turn me down. 99% likely that you like me, but I'm dwelling on that non-zero chance that you don't. So baby, you might have to say it first. I'm no good at speaking feelings, I'm just good at singing verses. I know that you're tired of searching.
Hejka, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Zaczynamy kolejnego daily vloga. Moja siostra dzisiaj wyjeżdża do Japonii, a my zostajemy i ogarniamy nasze życie. <laughs> Tak, Eliasz, jest troszkę późno, bo już jest 9:00, więc tak naprawdę już powinniśmy wychodzić, ale po tym intensywnym weekendzie ciężko było wstać, dlatego też już jest późno. Nie będę za dużo właśnie gadała, zaczęło padać, więc jeszcze musimy się jakoś ubrać na deszcz, kalosze ubrać dzisiaj, parasolki i będziemy lecieć. Szybko odprowadzę Eliasza, to wtedy tutaj zacznę ogarniać. Czyli porządek mamy. To jest miłym, jakby to powiedzieć, wyjątkiem od reguły, ale za to chciałam Wam też się pochwalić, że coś kupiłam. Jeżeli znajdzie mnie ochota, to wtedy zawsze tam będę chodziła i kupowała taką rzecz. Później Wam pokażę, o co chodzi, bo teraz.
Won't you tell me in advance if you feel like that? Baby, tell me if I give you a love, would you give it back? Would you give it back? Got that right, won't you?
Zrobiłam dzisiaj kanapki razem z chlebem, który wczoraj udało mi się zakupić. Byłam ogólnie na randce z moim mężem, więc wstąpiliśmy, znaczy nawet nie wstąpiliśmy do jednej z kawiarni, bo wcale tam nie mieliśmy zamiaru pić kawy, ale zauważyłam po drodze, że jedna z Koreanek trzymała pakunek I zauważyłam, że w środku był chleb. I jak go zauważyłam, to powiedziałam, nie, muszę kupić ten chleb, bo wyglądał przepysznie. No i tak jak weszłam, to ostał się jeden. <laughs> Więc idealnie czekał tam na mnie. Wczoraj jeszcze był taki fajny, chrupiący, że jak się go zginało, to czuło się, że ta skorupka jest taka fajnie spieczona. Dzisiaj no niestety już jest troszkę taki wczorajszy, jak to się mówi, i nie do końca taki fajnie chrupiący, ale myślę, że będzie dobry. Zrobiliśmy sobie kanapki z serem, awokado i tą, jak ona się nazywa? Pomidorem, matko. I drugą mam z szynką, bo awokado starczyło mi tylko na 3. Aż mi ślinka <laughs> cieknie taka, tak mam ochotę zjeść tą kanapkę. Chleb naprawdę wyszedł pyszny, a jeżeli chodzi o mąkę, to widzę, że ona jest taka z tych jaśniejszych mąk. Nie wiem, czy nawet nie jest to jakiś miks właśnie takiej bardzo klasycznej, jasnej z odrobiną może takiej mąki, która jest chlebową, czyli 725 z tego co pamiętam. Ale i tak jest pyszna, co? Smakuje?
Bardzo.
No.
Mała odmiana.
Natalia z kanału, może Wam podlinkuję z jakiego kanału, jeżeli chcecie, to zasubskrybujcie, naprawdę fajny, rodzinny kanał. Zaproponowała mi zakup na Coupang tego chleba, także jest bardzo podobny do takiego klasycznego polskiego chlebu i ja mam już go zamrożonego, bo kupiłam trzy albo dwa bochenki, więc zawsze kiedy mam ochotę, to sobie zjem. I on jest taki właśnie z tych chlebów ciemniejszych. Ten, który kupiłam tutaj, matko, do porównania. Ten, który kupiłam w tej piekarni, on jest z tych jaśniejszych chlebów, więc jest spora różnica. I ten jest na przykład tym chlebem foremkowym, a ten jest wyrabianym, więc jest spora różnica między nimi, ale smakują prawie tak jak w Polsce byśmy mieli kupować, więc ja tutaj z tej strony dziękuję bardzo Natalii, że jeżeli tego nie dorwę, to zawsze sobie będę kupowała i w zamrażarce zawsze będę miała ten. Eliaszowi zasmakował, więc to jest ważne, bo ja się właśnie bałam. On raczej był przyzwyczajony do takiego chlebu jaśniejszego, ale ten naprawdę jest super i mu zasmakował, co jest najważniejsze. Co prawda tanio nie kosztuje, bo razem z dostawą za dwa bochenki zapłaciliśmy też jakieś 12 tysięcy, czyli po 6 tysięcy. Niestety ta dostawa nas sporo wyszła, ale jak się kupi dwa, no to się ma na dłużej, więc jakoś się tak redukuje ta cena, więc nie jest źle.
Want you so I know that I won't get you
Proszę
get it on.
I rock with you like that, but I get less scared.
Dzień później.
I don't wanna say what I thought if you turn me down. 99% likely that you like me, but I'm dwelling on that non-zero chance that you don't. So baby, you might have to say it first. I'm no good at speaking feelings, I'm just good at singing verses. I know that you're tired of searching. Say the words I saying first, just say the words, it'll be worth it. Won't you tell me in advance if you feel like that?
Jezu. Moja siostra za chwilę idzie na metro i będzie z metrem jechała na samolot do Gimhae. I tutaj jest około godziny. Z tego, co siostra mówi, to około godzinki będzie jechała. A nawet 40 minut tu krzyczy, a ja w międzyczasie gotuję nam obiad, bo oczywiście my nie jedziemy, więc trzeba coś ugotować. Mam żeberka, więc w końcu zużyję te żeberka, które już dawno powinny być zużyte. I dzisiaj zrobię żeberka w sosie, tak po polsku będzie, więc skoczymy może z Eliaszem tutaj do takiego pobliskiego sklepu i tu powinny być ziemniaki. Raczej liczę na to, bo czasami oni nie mają, właśnie w zależności od cen na mieście, raczej nie na mieście, a u dostawców czasami kupują, a czasami nie. Więc naprawdę tutaj towar to w zależności, ale trzeba przyznać, że mają taniej czasami niż na przykład w supermarketach. To naprawdę zależy, bo w Korei taniej ogólnie wychodzi kupowanie w takich lokalnych, jak one się nazywają? Targach, gdzie te ceny na przykład są tańsze. Oczywiście to także zależy. Ja na przykład czasami się boję, bo mój mąż na przykład mówił, że z jakością jest różnie, właśnie z tym, że potrafią oszukiwać nawet samych Koreańczyków, więc wiecie, tutaj w tym temacie jest naprawdę różnie. Ja na przykład jak kupuję na takich targach, to staram się chodzić tam, gdzie są te ceny wypisane, dzięki czemu widzę od razu, w jakiej cenie wszystko jest i wtedy nie czuję, że przepłaciłam lub coś tym podobnego. Wiecie, często jest różnie tak, że na przykład w supermarketach jednak ma się wszędzie te ceny i są one widoczne, a niestety na tych targach to różnie bywa, dlatego zawsze jest strach, jak się kupuje. Jeżeli chodzi o sklepy, to kiedyś Wam właśnie wspominałam przy ostatnim naszym kempingowym vlogu, to także są sklepy takie ala osiedlowe, supermarkeciki, które sprzedają na przykład lokalne produkty. I takim sklepem jest, jak wspomniałam, Hanaromaty, ale niestety u nas blisko Hanaromaty nie ma, więc nie mam możliwości. Jeszcze jest na pewno sieć, gdzie ostatnio kupowałam, jadąc na Gwangalli, to jest Local Food. U nas też tego tak blisko nie ma, więc tutaj nie mamy, oprócz takich dużych marketów typu E-Mart i takiego targu, to nie mamy za dużo opcji. Tak jak wcześniej, jak tutaj się przeprowadzałam, to już wtedy myślałam, że nie ma tutaj takiego dobrego sklepu z lokalną żywnością, bo oczywiście wspominam o tym małym, ale ten mały nie zawsze wszystko ma, to co potrzebuje w danej chwili i także te ceny są różne. Czasami są tańsze, a czasami droższe, więc naprawdę od dużo czynników zależą ceny tutaj. Ja na przykład bardzo polubiłam zakupy w Home Plus. Swojego czasu mieliśmy dużo bliżej, znaczy nie mieliśmy chyba podobną jak wcześniej mieszkaliśmy na Deti i na przykład w Home Plus często są przeceny, były te tańsze produkty, ale na przykład jak marchewka tak strasznie podrożała, o czym Wam zrobiłam shorta, to na przykład podrożała wszędzie. Na przykład w Home Plus, w E-Mart i w tym lokalnym w ogóle nie sprzedawali marchewek, bo im się nie opłacało. Jeżeli mają tak wysokie ceny dawać w tym sklepiku, to powiedział, że niestety tak podrożało u dostawcy, że im się nie opłacało to kupować. Ja się nie dziwię, chociaż wiecie, jak się potrzebuje tej marchewki. U nas na przykład marchewka jest w każdym daniu. Naprawdę, ja uwielbiam marchewki, dają zawsze tą słodycz i wiem, że na przykład Eliasz też lubi te marchewki. A jak ma się takiego półniejadka w domu, on tak zje te warzywa, bo są, a nie dlatego, że lubi. Więc wiecie, staramy się zawsze mu dawać jednak te warzywa w każdym daniu, które on lubi. Moja siostra już się przekonała, że on taki do warzyw to z dala. Nie, Patrycja?
Tak.
No.
Tylko banany i jabłka.
No, z owoców to tylko banany i jabłka. No i podo. Raczej nie podo. On mówi, że to jest podo, ale podo po koreańsku znaczy winogrona, ale on winogron nie je, a je te borówki. Winogrono to dla niego na przykład słowo za trudne. Już nieraz mu mówię winogrono, winogrona, a on nie, podo, podo, podo. Więc oczywiście jako to dziecko wybiera po prostu prostsze słowa. U mnie też.
Tak samo jak na komary mówi
A, na komary mówi mucha, o. Ale myślę, że tak wszyscy mają. Ja na przykład też, jak już sobie wpoję jakieś słowo po angielsku, po koreańsku albo po polsku, to wtedy już mówię non stop w taki, a nie inny sposób. Dlatego często słyszycie u mnie na vlogach, że mówię nie mleko migdałowe, a mówię almond milk. Bo mi się po prostu tak ubzdurało w tej głowie i ciężko, jak nagrywam, ciężko mi się ogarnąć z tym słowem.
Want you so I know that I'll give you
Żegnajmy moją siostrę. Trzymaj się. Potem robimy sobie wywiad. O, wiem! Zrobimy sobie wywiad na tym. Jakąś...
Niech cię fantazja nie ponosi za bardzo.
Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie w komentarzach do Patrycji. To zrobimy Q&A na kempingu, który będziemy w weekend jechać, jak wróci.
Oh my god, żebyś ty nie popłynęła za bardzo.
No, pewnie popłynę i nie będzie, ale jak będzie, to będzie fajnie. Ale dawajcie pytań. Moja siostra już pojechała. Chciałam wam powiedzieć, że jest mi trochę smutno. Oczywiście, wiem, że moja siostra jeszcze tutaj wróci oczywiście, ale mówię o tym, że jest mi trochę smutno, że nam się z Eliaszem nie udało pojechać do Japonii. No ale niestety, jak to się mówi, za głupotę się płacimy, głupotą musimy teraz zapłacić. Nie mieliśmy okazji niestety. Jakby wydatek za łazienkę nas trochę przerósł, więc myślę, że tutaj ten koszt raczej nie mogliśmy sobie pozwolić, chociaż mój mąż mówił mi, myślę, żebym poleciała, ale myślę, żebym się naprawdę źle z tym czuła i niestety lepiej czasami zrezygnować i dać sobie szansę na następny raz, bo moje siostry na pewno tutaj wrócą, na pewno będą chciały jeszcze nieraz pojechać do Japonii, zwiedzić także inne kraje azjatyckie. Mają okazję po prostu. Ja tutaj mieszkam, więc jest to duży plus, tak samo jak ja bym chciała lecieć do Polski i na przykład gdzieś sobie wyjechać, na przykład do Włoch, do Francji, do Hiszpanii. Chciałabym też także troszkę Europę pozwiedzać, jako że wcześniej tak jakoś nie myślałam o tym, chyba też nie myślałam, że wyprowadzę się do Korei, nie był to mój plan nigdy. Raczej plan wyjazdu do Korei był kiedyś na początku, ale później jakoś tak to strasznie się Oddaliło, bo każdy myśli, że do Korei może będzie prosto. No nie jest to prosto, dostanie wizy nie jest takie proste. Plus jednak życie w Korei, a myślenie o podróży albo na chwilę zamieszkanie, to zawsze jest ta różnica, zawsze jest inne patrzenie na to wszystko, no a jak się już zamieszka, to już jest znacznie się różni od takiego życia, które pokazują czasami media. No tak jest, myślę, że w każdym kraju tak jest. Ważne, żeby znaleźć swój kawałek ziemi, swój kawałek podłogi, jak to w piosence wybrzmiewa. Ja na szczęście znalazłam razem z moim mężem, mamy tutaj, mi się dobrze żyje. Oczywiście są plusy mieszkania i minusy, no ale tak chyba, tak jak powiedziałam, w każdym kraju jest. Dobra, ja muszę się zbierać. Ogólnie Monika już wróciła, niestety wróciła chora. Mówi, że chyba nie jest odporna na wirusy, polskie wirusy już. I po prostu rozłożyło ją przed wylotem. W trakcie wylotu się źle czuła, ale w Korei to już w ogóle puch, poszło. Jeszcze musimy ogarnąć wtedy Bori Beauty, zastanowić się kiedy i jak, ale myślę, że od przyszłego tygodnia już będziemy mogły się spotkać i już będą filmy na bieżąco, bo wszystkie te filmy, które oglądaliście na Bori Beauty, one są, jakby to powiedzieć, nagrane wcześniej, dużo wcześniej, naprawdę wiele się spotykałyśmy, bo już jest 14, ja już obiad mam zrobiony. Myślałam, że szybciej mi w ogóle akwarium pójdzie, ale niestety idzie to bardzo, w tym razem poszło to bardzo wolno, jak na złość. No,
Zero chance that you don't. So baby, you might have to say it first.
ciekawe jak tam ogólnie w 3 albo 5 miesięcy.
I'm not good at speaking feelings, I'm just gonna fingers I know that you're tired of searching. Say the words I say first, just say the words, it'll be worth it. Won't you tell me in advance if you feel like that? Baby, just tell me if you give it back to you. Would you give it back to you?
Gotuję obiad i chciałam Wam pokazać, jakie w Korei są ziemniaki. Raczej nie różnią się dużo, jeżeli chodzi o sam wygląd, kształt, bo nieobrane wyglądają w taki sposób, ale spójrzcie, jakie one są jasne. Takie wręcz bialutkie. I mnie na przykład na początku zszokowało to, jak wyglądają i często w niektórych sklepach widzę ziemniaki, które nadal są zielone. Zielone chyba po prostu niedojrzałe albo za szybko zebrane. Nie wiem, jak to działa, bo nie jestem jakimś wielkim fanem ziemniaków i znawców, ale Zdziwiłam się, jak widziałam właśnie te takie białe ziemniaki. Czy one smakują jakoś tak podobnie? No troszkę inne są i to czuć, nie są aż tak intensywne i także sama tekstura tych ziemniaków wydaje się taka bardziej wodnista, tak mogłabym ją określić. Nie ma takich ziemniaków mączystych, jakie możemy używać na przykład na kopytka. Jezus, jadłabym kopytka. Może raz ugotuję więcej ziemniaków i będzie na kolejny dzień, żeby zrobić kopytka w domu. Zrobię w jakimś sosie, na przykład pieczarkowym albo tym podobnego, żeby pieczarek, bo pieczarki też są drogie. No to może właśnie bym zrobiła takie kopytka. Muszę wcześniej ugotować więcej ziemniaków. Mam dzisiaj ziemniaki także, bo stwierdziłam, że jeżeli mam żeberka i nie zjemy aż tyle żeberek w sosie, do tego mam ziemniaki, to będzie zupa z fasoli. Fasolowa, polska, klasyczna, pyszna, mam nadzieję pyszna, więc na jutro będzie zupa fasolowa, na dzisiaj właśnie będzie z ziemniaczkami, żeberka i zastanawiam się, bo mam dwa buraczki, więc może zetrę buraczki i z tego zrobię takie tarte buraczki. Pyszny polski obiad będzie dzisiaj.
Let's go, let's go.
<laughs> Się bawić.
Dla na przykład
You tell me what it is if you feel like that.
Dobra, ale to Wiecie, ja po prostu jak mam prowadzących w programie, to ja lubię ich podgryzać, ale też potrafię ich do...
I let you give it back. If you want, I've got that vibe about you, so I know that I'll give you what you get if you own it. I like it you like that, but I get a little scared. I don't wanna say what I felt if you play me back.
Mój mąż próbuje włączyć przez Klowę Hello Cabot, czyli ulubioną piosenkę Eliasza ostatnio z bajki, ale <laughs> nawet Klowa męża nie słucha. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Ja wieszam pranie, ogólnie zaczęłam prać wszystkie, odświeżać swetry, więc na sezon jesienny będą już gotowe. Znaczy już się zaczął, więc już się powoli robi chłodnawo.
Ale idzie to jak zawsze bardzo powoli. W przeciwieństwie do innych regionów, to u nas tutaj bardzo powolutku, więc także ja się bardzo powoli zaczynam przygotowywać, nie śpieszę się, dlatego też myślę, że w tym tygodniu uda, mam nadzieję, nagrać mi się film, jak będziemy zmieniać moją szafę, układać wszystko na jesień. Muszę też powybierać rzeczy, które oddam na przykład mojej siostrze, albo także oddam do takiego boksa u nas. Może jutro, może w kolejnym vlogu pokażę Wam, jak wygląda taki boks. I większość takich osiedli ma właśnie takie boksy, gdzie można rzeczy zostawiać. Już widzę, że nie tylko ja, bo już dzisiaj widziałam, że pełny był ten boks z rzeczami. Więc pooddaję rzeczy, które już na pewno letnich nie będę nosiła, które nie za bardzo mi pasują i wtedy wyczyszczę i nie będę musiała wtedy pakować tak dużo rzeczy których nie będę używała. O, taki jest plan. Dobra, i w tym miejscu też chciałabym się z Wami pożegnać, bo to już będzie koniec tego vloga. Mam nadzieję, że taki daily vlog się Wam spodobał, podobał. Dajcie znać sugestie, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo ciekawostki, które byście chcieli się dowiedzieć w temacie Korei, ale nie tylko życia. To z chęcią wdrążę je albo w takie daily vlogi, albo w innego typu vlogi, więc dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i widzimy się kolejnym razem. Pa!